Dzień dobry, szanowni państwo. Maj to miesiąc szczególny dla naszego muzeum. To miesiąc, w którym co roku od 10 lat otwieraliśmy wrota naszego muzeum, witając wielu gości. W tym roku niestety w maju tych bram nie otworzymy. Nie otworzymy ich nie dlatego, że nie chcemy, ale dlatego, że jako prywatni muzealnicy, którzy utrzymują muzeum tylko i wyłącznie z własnych środków, bez żadnych dotacji, nie jesteśmy w stanie sprostać kosztów, które narzuca reżim sanitarny. Nasze muzeum jest dużym obiektem, jak Państwo wiecie. To kilka tysięcy metrów kwadratowych powierzchni w trzech budynkach na czterech poziomach. Na każdym tym poziomie musiałaby być osoba, która będzie liczyć ilość osób przypadającą na powierzchnię danego budynku. To nie jedyne utrudnienia oczywiście. Musielibyśmy eliminować liczbę osób, które wchodzą do muzeum, również które do tego muzeum wjeżdżają. Nie chcemy tego Państwu robić, że będziemy musieli podzielić osoby na przykład w danej rodzinie, bo przyjadą cztery, a będą mogły wejść tylko dwie. Dlatego podjęliśmy decyzję o tym, aby ten rok i ten sezon przeznaczyć na remont, na rozbudowę tego miejsca i na to, aby w przyszłym roku promować również nową markę. Markę Folwark Dwór Nowa Ruda, bo to właśnie na terenie zabytkowego XIX-wiecznego folwarku, folwarku Dwór Nowa Ruda, mieści się nasze muzeum. I to jest nasz cel na rok 2021. Bardzo Państwa przepraszamy, że nie będziemy mogli się spotkać, ale w przyszłym roku dzięki temu będziemy mogli spotkać w miejscu, które będzie promieniało, które będzie piękne, które będzie odnowione i które będzie znowu przykuwało uwagę naszych gości nowymi eksponatami, które również w tym filmiku chcielibyśmy Wam pokazać. Nie zasypujemy gruszek w popiele. Po prostu pracujemy inaczej. Inaczej niż byśmy chcieli. Ale pracujemy dla Was i zmieniamy to miejsce dla Was.